Na treningu boksu tajskiego pokazali mi wyjebany cios. Patrzcie, opuszczasz gardę o tak, walisz z lewego łokcia, po czym dajesz prawy low kick, prawy prosty i kończysz kopnięciem obrotowym w twarz.
O kurwa, nieźle.
Pam!
Treningi muszą być ciężkie.
Korym też trenuje w Beniu. Mówił, że ćwiczą uderzenia na drewnianych słupach.
No tak, by wzmocnić piszczele.
No tak, ale u Karima to treningi dla lamusów. Mój trener ćwiczy z nami ciosy na żelaznych drągach.
Nie.
O kurwa, to musi boleć.
Kwestia przyzwyczajenia. Po jakimś czasie już nic nie czujesz. Teraz moje piszczele są jak ze stali.
O kurwa, daj spokój. Nie chciałbym być tym drewnianym słupem.
Chłopaki, nie mam czasu do stracenia. Muszę wymiatać na rozgrzewkę. Za tydzień mam walkę. To nara.
Cześć!
Daj spokój, ten koleś to zabójca.
A kurwa mać! W mordę jebany kurwa stary chuj!